Przystępujemy do rozpatrzenia punktu dwudziestego drugiego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Kultury i Środków Przekazu o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji, druki nr tysiąc pięćset trzydzieści pięć i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. Proszę pana posła Marka Suskiego o przedstawienie sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji Kultury w sprawie ustawy o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji. W dniu dzisiejszym komisja rozpatrzyła wniosek Senatu o odrzucenie ustawy o radiofonii i telewizji. I szanowni państwo, po dosyć burzliwej przepychance komisja była przeciw odrzuceniu ustawy w całości. A jeszcze chciałem wyjaśnić jedną sprawę, ponieważ podnoszono aspekt, że komisja działa nielegalnie, że będziemy siedzieć, że złożycie do prokuratury wniosek. No już się przyzwyczailiśmy, że będziemy siedzieć, więc przynajmniej wymyślcie coś nowego. Ale, szanowni państwo, chciałem zapewnić opinię publiczną, bo oczywiście opozycja zawsze opowiada brednie, że wszystko było zgodnie z prawem. Normalną praktyką w Sejmie jest, że termin może być skrócony i taki wniosek został przegłosowany. Przystąpiliśmy do porządku dziennego bez zachowania trzydniowego terminu. Większość komisji o tym zdecydowała. Ale oczywiście opozycja nie chce tego przyjąć do wiadomości, choć taka praktyka nawet dziś na wielu komisjach była i nikt nie zgłaszał, że to jest niezgodne z prawem. Były też elementy humorystyczne. No, pani Senyszyn nazwała mnie komisarzem. Nie wiem, czy to jest komplement, bo komuniści przecież komisarzy uwielbiali. Jeżeli to jest komplement, to pani Senyszyn dziękuję, ale jeżeli jest to przygana, to też dziękuję pani Senyszyn, bo przyznała, że komisarze komunistyczni byli jednak godni potępienia. Być może to jest jakaś oznaka nawrócenia. Był kiedyś, nawrócił się Szaweł, być może teraz Senyszyn się nawróciła. Dziękuję bardzo.
Przypominam, że Sejm odrzuca uchwałę Senatu bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Jeżeli Sejm nie odrzuci uchwały Senatu, uważa się ją za przyjętą. Głosować będziemy nad wnioskiem o odrzucenie uchwały Senatu. W uchwale Senat proponuje odrzucić ustawę z dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji. Komisja wnosi o odrzucenie tej uchwały. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odrzuceniem uchwały Senatu odrzucającej ustawę z dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Mm. Dziękuję. Głosowało czterystu pięćdziesięciu dwóch posłów, dwustu dwudziestu dziewięciu za, dwustu dwunastu przeciw, jedenastu się wstrzymało. Sejm odrzucił uchwałę Senatu bezwzględną większością głosów. Na tym zakończyliśmy rozpatrywanie uchwały Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o radiofonii i telewizji.